Rozmawiał ze mną po niemiecku i po włosku.
Italiano, si è mostrato molto presente e lavorerà sulle materie.
Był bardzo ożywiony. Będzie pracował nad dokumentami, które mu przyniosłem.
Ale papież nie musi mówić, żeby porozumiewać się ze światem. Wystarczą gesty, takie jak ten niedzielny, kiedy w oknie kliniki Gemelli dotknął obolałej szyi.
Pokazał, widzicie, że teraz mi przeszkadza gardło, ale to jest chwilowe.
Powszechnie uważa się, że Jan Paweł II zna 7 języków. Zapomina się o ósmym, którego nauczył się jako aktor. Języku gestów i mimiki. Gestów, które rozumie każdy, nawet dziecko. Sześcioletnia Zuzia, która już 2 razy spotkała się z Ojcem Świętym, doskonale wie, co papież chciał jej przekazać, przytulając mocno do siebie.
On mnie kocha.
A ty jego?
Też.
Jan Paweł II uśmiecha się, kiedy się cieszy, rozluźnia, kiedy się modli, podnosi rękę do ucha, kiedy uważnie słucha, garbi się, kiedy jest zmęczony, ostrzega, podnosząc palec. Przy użyciu gestów potrafi nawet żartować. Z twarzy i postawy Ojca Świętego można czytać jak z książki.
I dlatego ostatnimi czasy, powiedzmy, jak Ojciec Święty cierpi, to to cierpienie rzeczywiście faktycznie jest bardzo wybite na jego twarzy.
Są też gesty, które powtarzają się przez cały pontyfikat polskiego papieża, takie jak ten, który wyraża szacunek dla ziemi, na której się znalazł. Ten gest pojawił się zresztą zanim Karol Wojtyła stał się Janem Pawłem II. Pierwszy raz pocałował ziemię w Niegowici, kiedy obejmował swoją pierwszą parafię. Teraz powtarza go na całym świecie.
Pamiętam w Zairze, pierwsza podróż do Afryki, Ojciec Święty całował ziemię, jakaś włoska dziennikarka stojąca za mną mruknęła troppo usato, zanadto już zużyty gest. I nie rozumiała, że jeżeli raz ten gest został dokonany, on po prostu musiał być zawsze powtarzany.
Jan Paweł II nie zrezygnuje z całowania ziemi, tak jak nie zrezygnuje ze znaku krzyża, którym błogosławi miastu i światu. Beata Grabarczyk, Wydarzenia, Rzym.
Karol Wojtyła został papieżem, bo uzyskał większość na konklawę, to wiemy. Ale jak doszło do tego, że stał się poważnym kandydatem do tronu Stolicy Apostolskiej? Odpowiedź na to pytanie można po części znaleźć w opublikowanej właśnie książce. O tym, o co papież Paweł VI poprosił Karola Wojtyłę, o tym, jak młody polski kardynał spełnił tę prośbę i o tym, jak wpłynęło to na wyniki konklawe w październiku 1978 roku, Małgorzata Ziętkiewicz.
Tekst rekolekcji wygłoszonych po włosku przez 56-letniego wtedy kardynała Karola Wojtyłę w kaplicy Matyldy w Bazylice Świętego Piotra przypomina po raz pierwszy w Polsce wydawnictwo Biały Kruk. Tekst tych wielkopostnych rozważań pierwszy raz opublikowano w Rzymie. Wydawnictwo Vita e Pensiero wydało je kilka dni po tym, gdy Wojtyła został papieżem. Dla watykanistów było to jedyne wówczas źródło informacji o poglądach teologicznych i politycznych młodego jak na wiek, który przystoi papieżowi, Karola Wojtyły.
Lo hanno chiamato di un paese
Lontano.
Te rekolekcje głosił do świata jednak zachodniego, do Watykanu, biskup z komunistycznego kraju.
Kulisy zaproszenia na papieskie rekolekcje kardynała z dalekiego kraju były niezwykłe. Osobiście zdecydował o tym Paweł VI. Przełamał schemat. Od kilkuset lat bowiem wielkopostne rozważania dla papieża wygłaszali tylko włoscy teologowie. Wojtyłę zawiadomiono w ostatniej chwili. Miał miesiąc na przygotowanie się do owych 5 marcowych dni, które 2 lata później miały być jednym z powodów dla tego białego dymu.
Kardynał Wojtyła był teologicznie bardzo wyprzedzającym, no nie był krzykliwym albo jakimś takim płochliwym teologiem, ale był bardzo rzetelny i chyba to był powód, że go powołano.
W 1976 roku kardynał Wojtyła pisał to samo co dziś, na przykład o komunizmie, który już wtedy przyrównywał do faszyzmu. Straszliwy jest obraz życia ludzkiego w ustrojach totalitarnych, w których odbiera się człowiekowi samą podstawową rację bycia człowiekiem, wolność samodzielnego sądzenia i działania. Już wtedy mówił papieżowi Pawłowi VI o nadmiarze wolności, który prowadzi ludzi do nadużyć i frustracji, o nierówności społecznej, o głodzie, o setkach milionów żyjących w skrajnej nędzy. Paweł VI wiedział, że wybrał dobrze. Czy ten wybór rekolekcjonisty był także wskazówką dla kardynałów?
Byłem na mszy inauguracyjnej na placu Świętego Piotra i pomyślałem sobie po prostu wtedy, że on w ogóle nie robi wrażenia, że został papieżem, tylko że nim już był.
W opublikowanych rekolekcjach sprzed 29 lat jest już wszystko. Tylko my usłyszeliśmy to dużo później. Już na długo przed swym wstąpieniem na tron papieski Karol Wojtyła miał dobre układy z Watykanem i dał się poznać jako człowiek o konserwatywnych, choć to słowo, którego Kościół nie lubi, poglądach. Jego stanowisko w sprawach etyki seksualnej, małżeństwa i rodziny od początku